Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym przyjrzymy się enova365 ServiceDesk, zaawansowanemu narzędziu przeznaczonemu do optymalizacji obsługi klienta w firmach różnej wielkości. Ten moduł, będący częścią systemu enova365, rewolucjonizuje sposób, w jaki firmy komunikują się ze swoimi klientami, a dzięki niemu można znacząco poprawić jakość obsługi i zmodernizować wewnętrzne procesy. Zacznijmy od kluczowych funkcjonalności. enova365 ServiceDesk umożliwia sprawne zarządzanie zgłoszeniami klientów poprzez rejestrację ich z różnych kanałów komunikacji. To oznacza, że każda prośba, pytanie czy problem są natychmiastowo przydzielane odpowiednim pracownikom, co pozwala na śledzenie statusu zgłoszeń w czasie rzeczywistym. System priorytetyzuje zadania w oparciu o wcześniej zdefiniowane kryteria, co niesamowicie ułatwia pracę zespołów obsługi klienta. Co ważne, moduł ten pozwala również na personalizację obsługi, co z pewnością podnosi komfort klientów. Możemy tworzyć spersonalizowane formularze zgłoszeń i definiować różne typy zgłoszeń oraz ich ścieżki obsługi. Klienci są na bieżąco informowani o statusie swoich zgłoszeń dzięki automatycznym powiadomieniom. Nie można również zapomnieć o integracji z innymi modułami enova365. Daje to szybki dostęp do historii kontaktów z klientem oraz ułatwia powiązanie zgłoszeń z dokumentami handlowymi. To efektywne zarządzanie zasobami firmy w kontekście obsługi klienta. Kolejnym atutem enova365 ServiceDesk jest automatyzacja rutynowych zadań, co pozwala na oszczędność czasu oraz redukcję błędów. Automatyczne generowanie odpowiedzi na typowe zapytania czy szablony wiadomości dla różnych scenariuszy obsługi to tylko niektóre z dostępnych opcji. System automatycznie eskaluje zgłoszenia, gdy czas reakcji przekracza ustalone normy. Osobną, ważną funkcjonalnością jest analiza i raportowanie. Moduł oferuje zaawansowane narzędzia analityczne, które pomagają w doskonaleniu procesów obsługi klienta. Generowanie raportów efektywności, analiza czasu reakcji oraz identyfikowanie obszarów wymagających poprawy to kluczowe elementy, które pozwalają firmom na stały rozwój. Nie możemy zapomnieć o zarządzaniu wiedzą. enova365 ServiceDesk wspiera tworzenie bazy wiedzy, co znacząco przyspiesza rozwiązywanie problemów. Pracownicy mają łatwy dostęp do rozwiązań często występujących kwestii, co sprzyja dzieleniu się wiedzą wewnątrz zespołu. Decydując się na wdrożenie enova365 ServiceDesk, firmy mogą liczyć na wiele korzyści: zwiększenie satysfakcji klientów dzięki efektywniejszej obsłudze, redukcja kosztów poprzez automatyzację, poprawa wydajności pracy zespołu oraz lepsza kontrola nad procesami obsługi. To wszystko przekłada się na budowanie długotrwałych relacji z klientami, a także wzmacnia ich lojalność. Wdrożenie tego modułu obejmuje kilka kluczowych etapów, w tym analizę potrzeb i procesów w firmie, konfigurację systemu, integrację z istniejącymi rozwiązaniami oraz szkolenie pracowników. Testowanie i optymalizacja wybranych rozwiązań pozwoli na maksymalne dostosowanie ich do potrzeb organizacji.
Podsumowując, enova365 ServiceDesk to potężne narzędzie, które przekształca proces obsługi klienta w firmach. Automatyzacja, personalizacja oraz zaawansowane analizy to aspekty, które pozwalają na redukcję kosztów i poprawę satysfakcji klientów. Warto zainwestować w takie rozwiązanie, które z pewnością przyniesie wymierne korzyści i pozwoli na dalszy rozwój firmy. Jeśli rozważacie implementację tego systemu, warto skorzystać z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart, którzy pomogą Wam w przejściu przez cały proces. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.